Inauguracja wiosny w Rybniku już w najbliższy piątek, dlatego pora na ostatnie porządki i przymiarki. Na 6 dni przed starciem ze Stomilem Olsztyn doszło jednak do towarzyskiego spotkania ROW-u Rybnik z Rakowem Częstochowa. W sobotnim sparingu to Energetyk lepiej zaczął ten mecz. Drużynę Marka Wleciałowskiego na prowadzenie wyprowadził Kamil Kostecki, który spokojnym strzałem wykończył składną akcję gospodarzy. Raków próbował atakować Rybniczan szybkimi akcjami. Po jednej z takich akcji podopieczni Jerzego Brzęczka mieli okazję do strzelenia gola, ale w bramce na raty bronił Antonin Bucek. Po przeciwnej stronie szczęścia próbował Daniel Feruga. Uderzenie minimalnie nad poprzeczką. ROW szukał drugiej bramki i mógł ją zdobyć po świetnej akcji na jeden kontakt. Przed szansą stanął Mariusz Muszalik, któremu nie udało się jednak zdobyć gola. Uczynił to jednak chwilę później, nie dając większych szans na interwencję bramkarzowi Rakowa, Mariuszowi Stępieniowi. Obie bramki, co warte podkreślenia, padły po ładnych, przemyślanych akcjach.
To naprawdę cieszy, bo w piłce nożnej właśnie te takie kombinacyjne akcje, te sposoby rozwiązań, które i cieszą i zawodników, i kibiców, są solą, więc dzisiaj kilka takich zobaczyliśmy i chociażby tylko z tego względu warto było te spotkanie zobaczyć.
To jeszcze nie koniec emocji, jeśli chodzi o pierwszą połowę. To przykład świetnego wyjścia z szybką kontrą w wykonaniu ROW-u. Gdyby ta akcja skończyła się bramką, można by ją pokazywać jako wzór dla innych drużyn. Do przerwy zatem ROW prowadził po ciekawej pierwszej połowie 2-0. W 55. minucie meczu kontaktową bramkę dla gości strzelił Artur Pląskowski, któremu udało się wykorzystać zamieszanie w polu karnym. Warto podkreślić, że na lewej stronie boiska dobry mecz rozgrywał Sławomir Szary. Zawodnik ten przez trenera Wieczorka ustawiany był na środku obrony. Trener Wleciałowski zdecydował się przesunąć go na lewą stronę defensywy, dzięki czemu obrońca wyraźnie odżył.
No zdecydowanie. Tutaj naprawdę ukłon w stronę trenera Wleciałowskiego z mojej strony, bo rzeczywiście To jest ten mój świat na boisku, mi się wydaje i rzeczywiście no, w Rybniku, tutaj przychodząc do Rybnika, już na wstępie, kiedy rozmawiałem, przymierzając się do zespołu ROW-u z trenerem Wieczorkiem, to trener jasno mi wskazał, że potrzebuje mnie w środku obrony, więc podjąłem zadanie. Natomiast no, o ile w drugiej lidze wyglądało to, myślę, bardzo dobrze, no to w pierwszej już pewnie nie tak, jak wszyscy byśmy sobie tego życzyli. A ja bardzo się cieszę z tego, że wróciłem na swoją pozycję, bo rzeczywiście przez naście lat grałem jako boczny obrońca lewy i uważam, że nie wychodziło mi to źle. Także mam nadzieję, że tutaj wniosę dużą cegiełkę do tego, żeby ROW utrzymał się w pierwszej lidze.
Na 4 minuty przed końcem arbiter tego spotkania zdecydował się wskazać na 11 metr. Piłkarze z Częstochowy protestowali, ale sędzia pozostał nieugięty, a pewnym egzekutorem jedenastki okazał się Daniel Feruga. Minutę później goście strzelili bramkę kontaktową, ale było już zdecydowanie za późno, żeby osiągnąć w tym meczu przynajmniej remis. Na listę strzelców wpisał się Radosław Strzelecki. Chwilę później sędzia zakończył ten mecz. ROW w ostatnim spotkaniu okresu przygotowawczego pokonał Raków Częstochowa 3-2, z czego można w Rybniku być zadowolonym.
Oczywiście analizując przebieg spotkania można mieć wiele, wiele takich przemyśleń bardzo pozytywnych. Ja je mam. Widziałem naprawdę kilka bardzo dobrych sytuacji, bardzo, bardzo dobrych sposobów rozegrań, nad którymi pracujemy, ale też widzę, że wchodzimy w dalszym ciągu w tą wiosnę piłkarską i taki mecz dla nas jest również materiałem do tego, żeby pracować dalej i korygować te niedoskonałości, które z pewnością są.
Inauguracja wiosny w Rybniku już w najbliższy piątek ze Stomilem Olsztyn. Początek tego spotkania o godzinie 18.